Uuu, dobra, trzeba.
Trzeba, dobra. Full focus. I jedziemy. Ej, czad jest teraz, widziałem. Na Enter.
Południe. A, niebieskie auto.
Takie auto.
Jakaś Argentyna płaska?
Też płaska Argentyna.
Hello.
Nice, ale smaży.
Ulala.
Napiszę im good luck. Nie, trzeba być dobrym człowiekiem.
Północ.
Północ. Sucho. Hmm.
Nie rozczytam znaku. Te chatki na E masz.
Hiszpania?
Też bym chyba. No to. <laughs>
<laughs> Jak się w dwójkę zgadzamy, to daj Saragozę, ja dam po prostu środek Hiszpanii.
Nie wiem. Tu jest jakiś język, no ale ni chuja nie da się rozczytać tego. Ale wygląda tak trochę Hiszpańsko. No, chuj Hiszpańsko.
Portugalsko.
A to jakieś zadupie.
No i granica, nie?
O, to dobrze, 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 żeśmy myśleli.
Okej. Słońce na E.
Mm. No, na Meksyk to nie wygląda. Te góry w tle takie.
Gdzie masz góry?
No na E, na S W.
A, faktycznie.
Prawą stroną. Chaty takie nasze. Może jakieś Turasy albo znowu Hiszpania?
Możemy się rozstawić Turcja, Hiszpania.
Tak. Nam znowu gdzieś tu Madryt może.
A nas wyrucha Meksyk. A nie, Turcja. A drugi gdzie dał? Też Turcję? Nie, tak. Dobra.
Tak, tak.
No ale słońce czasami widać, że lubi sobie
No, ale na E było, więc no. O! O! Południe. O, to chuj.
Brazylka.
Chyba Brazylia, nie? A czyli dajemy gdzieś. Nie, kurwa. Chyba wyżej, wiesz? Rzeczywiście gdzieś tam w tych okolicach mi się z... może być, bo...
Dam tutaj, między Saint Louis a Fortalezę.
A, je, jeszcze bardziej trzeba było dać. Nie wiem, ta Brazylka zawsze zaskakuje. Ale czeski remis.
Za każdym razem co innego, nie? <laughs> Czeski remis.
Japonia.
Łato. Konia.
Ale syf, kurwa, tutaj.
Kurwa, no jest na supie piętnaście, ale... Albo trzynaście, nie wiem, który, któryś jest numerem jakimś kierunkowym.
<laughs>
Yy. Ach, chuj. A dam tutaj.
A ja dam na Tokio.
Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia.
Może następny Erasmus to sobie do Japonii polecisz i ogarniesz temat.
No, chyba... Fukuoka. Kurwa, no ale nas dymają.
Dobra, no ale mnożnik razy dwa, spokojnie. Okej.
Słońce. Wszędzie jest.
Język jakiś jest w tle na N E A E.
N E A E? Normalny, czyli Indonezja, Malezja. Pewno. No bo to tak wygląda trochę. Tam, pa, ropę spuszcza z tego.
Gdzie? A, tu!
Między S W a S W.
Dobra, możemy się rozstawić.
Ale kurde, tu się coś jora.
Może to tam may...
Daj, daj, ba, ba, daj bardziej w prawo jeszcze. Gdzieś przy, o. Kurwa, dobra, jolo. Coś takiego, bo to tak... Tak wygląda tak...
Czutkę, czutkę masz, czutkę masz. No dobra, zaufajmy twojej czutce.
Nie, nie powiem ci dlaczego, ale tak bardziej... Wiesz, o co chodzi.
Bo czasami tak jest, nie? No, kurwa, jeszcze bardziej na prawo by się dało.
Ale patrz, tutaj teraz indomy. No i na prowadzenie wychodzimy. Pasuje.
Okej.
Północ.
Północ. Długa antenka z tyłu.
Brzozy. Europa.
Jakaś Skandynawia, w sensie Finlandia bądź Rosja przy Finlandii.
Na Rosji chyba za ładnie nawet wygląda. Nie, w Rosji by tak kamerach, bo to jakaś nowa genka chyba jest, bo tak ładne jest te zdjęcie nawet.
Daję. Nie wiem, ładnie wygląda po prostu to. Co, Finlandia?
No chyba tak, nie?
Ja dam do góry gdzieś, może nawet tu Szwecję dam.
Dobra, no ja tak po prostu dolny środek Finlandii.
Dolny Śląsk.
A, Szwecja jednak.
No to
No ale bliżej jesteśmy i cyk. sześćdziesiąt dwa damage'a.
teraz Poznań, Poznań. Poznań, Poznań.
No nie jest Poznań.
No, Bakonia. Bak Bakon... Bania. Kurwa, to węgierski chyba jest. O chuj. Bo widzę te takie dziwne te. Bania.
Ja dam gdzieś jakoś, nie wiem, przy... Przy Rumunii.
Ale...
Bekes.
Ale to pewnie jest miast...
Jakaś...
Batonia. Ty, e, może to jest obok? Dobra, ale... Kurwa, to wszystko tak samo.
No dobra, na Węgrach nas chyba nie wydupcą.
To dobra, dam jakiś bezpieczny gest. Ale to wygląda...
No nie za ciekawie w sumie, nie?
No nie. Dobra, chciałem mówić, ale to wszystko wygląda jak Batonia, Bakania.
I dał w Chorwacji. Już myślałem, że on będzie bliżej, nie? Dając w Chorwację.
Ej, ja tu patrzyłem przed chwilą, bo tu było coś takiego, jakiś baton też był. Ulal. Ej.
Azja?
Idziemy normalną stroną. Jesteśmy na północy.
Nie mogę określić kolor, koloru skóry.
Ale, ale ma ku, ale ma kutasa ten pies tej na N E. Ale kurwa leberę ma. No żółty chyba jakiś. Dobra, no tam masz S E dzieci takie biegają.
Ej, tu jest język.
Filipińskie dzieci.
Liko Liko. Na W.
Gdzie?
Na W jest na moście. Liko Liko Bridge.
Czyli normalne. No to
To chyba Filipiny, nie?
Filipiny, no. E, nie wiadomo gdzie w ogóle. Trochę G S randomowy leci. O.
Ale, fakt, ale faktycznie P S-u tam miał maczetę, nie?
O! Tak. <laughs> No miał wie.
Wiem. Kurwa wiem. To jest Samoa amerykańskie.
Dobra.
Kurwa, gdzie to było? Gdzie to było? Samoa. Samoa amerykańskie. A tu są dwie wyspy.
Zazna... Aha, tu dobra. No to damy w obie po prostu. Ale co ta wyspa po prawej? Aha. To czy to bardziej po prawej?
A, kurwa, albo Samoa zwykła, czekaj. Kurwa. Dobra, ja daję zwykłą Samoę. Ja nie pamiętam, jak to było. Nie. Big Mama. Dobra, zostaw tam, gdzie masz. Ja dam zwykłą Samoę, bo ja nie pamiętam.
No dobra, chyba odległość od tej górnej wyspy przy tobie nie jest jakaś duża, nie?
Albo popierdoliłem coś, ale... Nie, chyba nie. Aha.
Czeski remis.
O kurwa, ten dał w Guam. Nawet bym nie pomyślał.
No i chyba Decider.
Południe.
Nie ma bolardów.
Mm.
Ale znak jest. Nic mi nie mówi ten znak.
Lewą stroną chyba jedziemy. Tak mi się zdaje.
No to co, R P A Australia?
R P A?
No w Australii byłby jakiś, nie? Losowy bolard.
O, dobra. No nie, nie mam pojęcia, gdzie to może być w ogóle, nie? To może być kurwa wszystko.
Masz taki mnożnik, że...
Zobaczymy.
No, ale to był po prostu Johannesburg. Kurde, brakło.
No i, i, i co teraz?
Poznań.
Południe. Lewą stroną. Ale drzewa. Australia.
Australia, no. No, no to zawęziło nam trochę obszar poszukiwań, ale jakoś... <laughs>
<laughs> O kurwa. A południowa?
Tasmania? Nie. No właśnie tak.
Nie. Kurwa, ale tu sucho jakoś jest. Tutaj dam. Tu są jakieś... Nie wiem.
Dobra.
No niestety. Nie, przeżyjemy.
O chuj.
A.
Oj. Kumpel, to mamy przerąbane.
Ty.
O chuj. Ale basen!
Europa.
Co jest?
Ej no.
Europa, Europa.
Ale biedna patrząc po furach. Nie no dobra, to tylko z przodu jest biedna fura jakaś.
No nie no, z nami też nic. Barka na tym? Ja mam mały pomysł, nie?
To nie będzie jakieś post-Jugo?
Imo? Na Bośnie to nie wygląda. Ta rzeka jest dość duża. Imo Serbia.
No możemy zar...
Imo Serbia.
To lecimy w Serbię w dwójkę.
Imo Serbia. To daj przy Belgradzie. Gdzieś jakaś rzeka by tu musiała iść duża.
Dunaj.
No albo to jest ta Sawa, nie?
Albo Sawa.
Może gdzieś tutaj pod Nowy Sad bym się zostawił, a ty zostaw tak, dobra. Pa! Konin!
Serbski konin.
Kurwa, tu mostu nie było i chuj.
A ja tak losowo dałem. Pię- pięćdziesiąt cztery metry.
Aha. A, no nic.